Tegoroczna Bolesławiecka Gwiazdka Życzliwości to nie tylko spotkanie w rynku mieszkańców Bolesławca z prezydentem miasta i samorządowcami. To także wydarzenia poprzedzające ten moment i wydarzenia, które nastąpiły potem. Najpierw do rynku w barwnym pochodzie przeszła parada pomocników Świętego Mikołaja, czyli korowód maluchów z bolesławickich przedszkoli.
Już ostatnie grupy zbliżają się do nas w ślicznych czapeczkach z wielkimi zielonymi uszami. Chodźcie do nas, kochani, chodźcie, ustawcie się.
Jesteście dzisiaj ciepło ubrani? Macie czapki? Szaliki? Rękawice? Pokazujemy rękawice. Super! Dzieciaki, za chwilę będą dla was fajne niespodzianki. A teraz jeszcze poćwiczymy. Dobrze, bo coś słabiutko śpiewaliście. Ja powiem wesołych świąt, dobrze, a wy powtórzycie świąt. Ok, gotowi? Raz, dwa, trzy. Wesołych.
Dzieci zebrane pod sceną miały okazję obejrzeć spektakl Elfy w Tarapatach, który zaprezentował Teatr Awatar.
Wiecie, co się zdarzy? No bez kluczyków. Do sań świętego Mikołaja my nie odpalimy w nich silnika. No nie, no nie. A bez silnika odpalonego i sań nie będzie transportu prezentów dla dzieci pod choinki. A bez prezentów nie będzie świąt.
Ukradł kluczyki i zostawił list.
Kluczyki się znalazły i prezenty dla dzieci się pojawiły. Ale w tym dniu to i dzieci miały prezenty dla wszystkich. Dziecięco-młodzieżowy zespół pieśni i tańca z Bolesławieckiego Ośrodka Kultury zaprezentował polskie kolendy.
Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodzi się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodzi się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Tradycyjnie już o godzinie siedemnastej rozpoczęła się oficjalna część Bolesławieckiej Gwiazdki Życzliwości. Rozpoczął ją generał John Meyer ze stacjonującej w Polsce Armii Amerykańskiej.
Thank you very much for inviting all of us down to join you this evening in the square.
Dziękuję bardzo za zaproszenie nas na rynek miasta. Wszystkim życzymy bardzo wesołych świąt Bożego Narodzenia.
We wish everybody a Merry Christmas.
Dla nas, którzy przybyliśmy tutaj ze Stanów Zjednoczonych, wy wszyscy staliście się naszą nową rodziną.
For all of us that have come from the United States, you have become our family. Many of us have been deployed and have missed many Christmases with family and friends and holidays.
Wielu z nas często jest na misjach w trakcie świąt. Skoro nie możemy być z naszymi rodzinami w Stanach, to nie ma lepszego miejsca niż być z naszą nową rodziną tutaj w Polsce.
But we couldn't think of any other place if we weren't with our families, and we would rather be here with you this evening, our family in Poland.
Bardzo się cieszę, że tu w Bolesławcu możemy się spotkać tak licznie po tym trudnym czasie covidowym, że znowu wracamy do tej sytuacji, kiedy możemy licznie się spotykać i wspólnie radować. Cieszę się również, że ta bolesławiecka rodzina, jak pan prezydent powiedział, jak pan generał, jest tak duża, bo przecież w tym roku mamy ją wręcz międzynarodową i przedstawicieli obywateli Ameryki, ale i również w wyniku trudnej sytuacji przedstawicieli obywateli Ukrainy. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie życzyć wszystkim Państwu zdrowych, wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Podobno najlepsze życzenia to są takie życzenia, które chciałoby się samemu usłyszeć, więc chciałem Państwu życzyć, mieszkańcom Bolesławca, mieszkańcom całego naszego pięknego powiatu, zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, żeby ten czas wolny trwał jak najdłużej, żebyście mogli się Państwo spotkać z bliskimi, na chwilę zapomnieć o tym, jak życie bywa czasami skomplikowane i trudne, zapomnieć o tym, co się dzieje na świecie, w Europie, zaznać chwili wytchnienia.
Chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt.
To jest czas zadumy, czas przeprosin, czas myślenia, czas wspominania, ale żeby to był czas radosny, radosny, że te święta Bożego Narodzenia spędzimy razem, bez emocji, złych emocji, takich jak u naszego sąsiada. Pan prezydent przekazał kalendarz panu generałowi. Ja życzę, żeby w przyszłym roku w żadnym kalendarzu nie było daty wojny, daty, żebyśmy żyli bez niepokoju i bez tych emocji, które, które sięgają naszych sąsiadów w Ukrainie.
I teraz przejdziemy do tego drugiego elementu, który jest w tym święcie najważniejszy, bo rzeczywiście czasami mam wrażenie, że niektórzy zapominają, czym to święto jest. Boże Narodzenie. Boże Narodzenie, czyli powrót do tych czasów, kiedy narodził się Zbawiciel, Syn Boży, Człowieczy Syn. A, i chciałbym teraz oddać głos księżom. Ksiądz Stanisław Kusik, gospodarz tej parafii tutaj, i ksiądz Andrzej Jarosiewicz, gospodarz drugiej parafii, a granica przebiega przez scenę.
Niezależnie od tego, ile mamy lat, niezależnie od tego, czy jesteśmy kim w życiu, wszyscy czekamy na ten dzień. Czekamy na przyjście Emanuela, Boga z nami. To właśnie Bóg, który jest z nami, nas dzisiaj też zebrał. Przychodzi Książę Pokoju do tego dziwnego i dzisiaj niespokojnego świata, żeby wnieść do każdego domu i radość, życzliwość, miłość. To takie dziwne, a jednocześnie takie piękne.
Opłatek jest takim szczególnym znakiem tego czasu, który się zbliża. On przypomina nam, że Boża Dziecina, Jezus Chrystus, pozostał wśród nas w darze Eucharystii. Ale przypomina nam także to, że powinniśmy wszyscy umieć w swoim życiu, patrząc na ten biały chleb trzymany na swojej dłoni, zmieniać swoje życie, przemieniać je, nawracać się. Myślę, że mniej byłoby wojen na świecie, gdyby ludzie, patrząc na taki biały chleb, postępowali tak, jak wzywa ich do tego Ewangelia.
Wesołych świąt! Merry Christmas! Szczęśliwego Rіздва!
Tradycyjnie już w tym dniu harcerze z Bolesławieckiego Hufca Z H P przekazali prezydentowi i mieszkańcom miasta światełko betlejemskie.
Przybyliśmy ze światełkiem jak co roku. Betlejemskie światło pokoju. To ostatnie słowo w tym roku znaczy zupełnie Dużo więcej niż do tej pory. Życzymy wszystkim, aby to światło rozlało się w naszych sercach, aby promieniowało na zewnątrz, żebyśmy wszyscy mogli w szczęściu i w pokoju żyć tutaj w Bolesławcu i, i na całym świecie.
Życzę wszystkim Państwu jeszcze raz wesołych świąt, tych rodzinnych świąt, żeby dla nikogo nie zabrakło miejsca przy stole i rzeczywiście wierzymy w to, że tak jak ta cała Gwiazdka Życzliwości przebiega pod hasłem e, wolności, miłości i pokoju. Życzmy sobie wszyscy tego pokoju, żeby przyszły rok był lepszy niż ten rok bieżący, jeśli chodzi o pokój, ale też dla tych wszystkich, dla których ten rok był dobry, żeby nie był gorszy. Wszystkiego najlep- najlepszego.
Pobłogosławione opłatki przekazano obecnym na rynku mieszkańcom, by mogły pojawić się na ich świątecznych stołach. Natomiast na miejscu można było skorzystać z poczęstunku świątecznego, który przygotowali dla mieszkańców darczyńcy. Wieczorne spotkanie dopełniły koncerty kolęd i świątecznych melodii. Najpierw na scenie pojawił się Big Band z Fortu Riley w amerykańskim stanie Kansas. Spotkanie w rynku ozdobił występ Bolesławieckiej Orkiestry Dętej z wokalistami. Kolendy zaśpiewali też zespół Bolesławieckiego Stowarzyszenia Remigrantów z Bośni, a w jego repertuarze znalazły się kolendy w języku przodków mieszkających w Bośni. A na zakończenie wystąpił Ukraiński Teatr Wolność z wiązanką kolęd i życzeniami bożonarodzeniowymi.
Прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили. І нехай, нехай на ваш нехай на ваш поріг. І нехай на ваш поріг прийде радість новий рік. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято.
Ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
A sobotnie wydarzenia zakończyły tegoroczną Bolesławiecką Gwiazdkę Życzliwości. Na scenie wystąpił zespół wokalny Bolesławieckiego Ośrodka Kultury.
Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał. Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz, o Mario, czy ty wiesz?
Kolędy na scenie wykonał też miejski chór Cantate Deo. Gratką dla Bolesławian był zaś ponowny występ w mieście Narodowej Kapeli Bandurzystów Ukrainy.